Siemanko, dzisiaj gram sobie w Stumble Guysa. <clears throat> Dużo się zmieniło od czasu, co ja w Stumble Guysa grałem. Tylko najstarsi widzowie o tym będą wiedzieć. Bo tych odcinków już nie ma. Stumble Guysa, więc tylko oni będą wiedzieć, co ja na moim koncie mam. To tak na szybko mógł wam pokazać. Parę legend. Ogólnie też dużo, dużo sam grałem. Więc coś się zmieni. Ale i tak dużo nowych rzeczy. Nie wiem, o co tutaj chodzi. Te rzeczy. Co to? Co to za nowy modus? Arena Nerf. Co? I tutaj gdzieś to było. Tak. Turnieje są za gemy. Też mega, muszę powiedzieć. Tutaj mamy Rocket Rumble. Legendarny Block Dash. I normalne rundy takie te. Coś nie wiem, co się wylosuje. No i nic się nie zmieniło, tutaj parę nowych skin, no parę nowych tych specjali, to jest nawet mało powiedziane. Jak to jest powiedziałem całkiem na dole. Ja grałem, jak tylko był on, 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 on i on. Ja gram i ona. Ja gram tylko w tym czasie, jak oni byli. Teraz jak ja na to patrzę, co się dzieje? I chyba oni. Ja tutaj się tyle zadziało w tym Stumble Guysie. Zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, jak będziecie chcieli więcej odcinków. A my sobie startujemy w rundę i widzimy się zaraz. Okej, mamy Spin Go Run. I tutaj jest specjalówkę. Idziemy od razu na środek. Już długo, bardzo długo na tym grałem. To jest ogólnie chyba nowe mapy są. Więc też będzie ciekawie sobie zobaczyć. Dobrze. Jesteśmy. I przechodzimy do kolejnej rundy. Lecz najpierw z tryczkiem. I na tą stację. Czekajcie, ja to zacznę. Ach. Nie! Nie zrobię tego. Nie, nie. Nie!
To nie była zbyt fajna runda. Powiedzmy, że gram teraz kolejną. Mamy Super Brawl Scramble. Kurde, co to jest za mapa? Okej, skaczemy szybko, szybko. Czekam, czekam. I teraz okej. Tak, to taka stara mapa tam, nie wiem, zapomniałem, jak się nazywa. Coś takiego samego, tylko że z tymi piłkami. To jeszcze działa? O, działa. Że tak się wywaliłem, okej. Okej, jest też wszystkie, które jest na to? Nie. To już za dużo było. Teraz wskakuję od razu. I przechodzimy do kolejnej rundy i widzimy się w kolejnej rundzie. Okej, mamy Jungle Roar. Od razu skaczemy. Mega mi wyszło. Ach, i to sobie. Okej. Dobrze, dobrze jest. Dobra. Sobie do góry jakoś trzeba. Jest. No to nie. Mega było. Nie! Jak to się dzieje? Ja panie, jak to się stało? Kurna mole, guacamole, ja. No ta runda. Nie no, ja już nie gram w to. To jest taka. Jajka. Nie przejdę tego. Jak tu ostatni jestem. No tak. Jeden, jeden. I czemu mi się nic nie udaje? Co to są? Po takiej długiej przerwie nic. Makes? Powiedziałbym, że sobie zagramy w nową tą, bo już nie wytrzymuję. To jest coś w klub sobie. Zagrajmy sobie w Arena Nerf. A to trzeba czekać. No widzimy się zaraz. Okej, mamy to. Blaster Base. A nie było Blaster Nerf. Coś takiego. Okej. Fortnite? Nie. Chyba to jakiś heal chyba. Nie mogę skakać. Na dole mamy życie. Oj, coś, jak się chce. Klika się. Jeszcze raz. A, tu. Chyba jednego. Jak to są wiedzieć? Nie, nie robię. A nie, a nie. Automatycznie to strzela.
Okej. Teraz się dojmiecie ten, okej. Jest. Do góry mam. O, dalej sobie. Widzimy się w kolejnej rundzie. Okej, mamy to. Trochę tą rundę zrozumiałem. To ja wiem. No ten. No strzelbę mam. Kurde, tutaj ktoś jest. Ja, hita dostał. On też daje hity. Bambus. Czy bambusa tutaj. Si. Bambik, chodź. Okej. Jest. Jest. Bambiczka teraz. O kurde, bambiczka ma heal. Kurde, ma. Ma hita. Bambik. Ha. Teraz tutaj. No, mówię, że jest jedna osoba musi odpaść. Będzie ten bambus. Bo teraz tak wywalę z rundy. Jej! I widzimy się w kolejnej rundzie. Okej, mamy to. Teraz wyjaśniamy każdego i wygrywamy to. Mam wchodzę tutaj. Okej. Coś nowego, nie wiem co to. Cel. Do góry, gdzie tam jest heal? Okej, ja mam heal. O, jest. Nie wiem, gdzie jest. To damage. 5 szósty został. Muszę atakować. Polska! No wyjaśnię tylko. Nie, nie wyjaśnię. Jednak Polska to tam. Wiecie. Będę tutaj wyjaśniał. A tu może coś atakować. Nie wiem, coś strzelać. Nie, ginę. Au! Nie, to heal się. Oj, go czasem mogę czekać. Heal, nie ma heal. Już. Heal. Też nie. O, to jest Polak. Muszę mu pomóc. I daj, wystrzelać mnie. No i nie pomogło. A tu, a tu. Ty to nie Polak, zabiję.
A tam. Nie. O tu. Zapomniałem nazwę, dobrze. Tu wchodzę. O tu, o tu. Okej. Dobrze, dobrze. Okej, to się schowam bombę. On jest to, on jest. Muszę. Oni walą bombę. To są bombę przywalę. Nie! Pożałujesz wszystkiego. Nubo Bambik. Zły człowiek. O, Polak. Ja nie chcę Polaka zabijać. Nie Polak, no chodź. Muszę. Nie, nie, uciekam. Niech Polak przyjdzie. Jest dobra. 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 Gdzie są? Ja muszę. Okej. Odsunął się. Dobra, jest dobrze. I tak strzelam. Oni ten teamują, więc. Hopa. Hopa. Oni się na siebie strzeli. A! Zobaczymy. On tam nas wyjdzie. Halo? No muszę. Przepraszam was wszyscy widzowie. Nie chciałem, ale on zaczął. On zaczął. Nie zaczął. On zaczął. Zacząć walkę, to dokończ ją. Dobra, którą ja mam? No mega hituje. On jest zaspano. On ma zaspano. On ma więcej się heala. On porobi. On porobił. To nie ma heala, bo ja wiem. Ja żeby był. Nie! Że za amunicji nie mam. Nie. On 60. On 60. Kiloso. On to sam broń co ja. No. Po co?
Polaki, Polaki, tak. A, 5 AP. Teraz to mnie chyba już widziałem. Nie, no może tutaj kampić. Szkoda Polaka. Mogło się zatrzymać. O. Nie ma. Życia nie ma. 60 sekund. Tego nie zdążę. Nie. Myślę, że wyjście nie ma. Szybko. Chyba kto więcej będzie miał, ten wygra. Nie. W tej samej sekundzie się ten. No, heal mi się zrespił. Ja. Zaczekajcie chwilę, bo teraz otworzymy jeszcze. A nie. Czekaj, mogę coś otworzyć? No można, więc widzimy się zaraz. Okej, i proszę coś dobrego. Za te dwie początkowe rundy. Ach, rzadko. Pink Alien. Dobra. Teraz go biorę. Okej, teraz sobie wybrałem najciekawsze mapki, które tylko znalazłem. I mamy Space Drop, coś tak się nazywa. Ciekawie to wygląda. Oni coś ciekawie to wygląda, muszę powiedzieć, prawdę mówiąc. Myślałem, że to się coś tak wysoko skacze. No. Nie. O, przepraszam. To szczęście. No oczywiście, że to nie są normalne rundy i dlatego tak szybko idą. Ale ogólnie chciałem zobaczyć, co to są za nowe mapki, bo no jednak przez ten czas to już wybierało tych fajniejszych mapek. Teraz tutaj mamy jakiś Block Dash, ale ekstremalny. Wave one, okej. Myślałem, że to nie przyjdę. I co to za kolejne? To jest 2, 3 też nie, kiedy. Okej, to mamy kolejny GG. Łatwizna. Jak oni tego nie przejdą. Oni po prostu nie przechodzą, jak jest 4. Potem trzeba skoczyć, więc boty jakoś nie są takie dobrze zaprogramowane.